Sobota ze sportem w Radiu Olsztyn. Rozmawiamy o Nike Play Arenie, czyli o stronie internetowej, która niejako zmusza młodych ludzi do tego, aby grali w piłkę nożną. Tworzone są w ten sposób w różnych miastach w kraju ligi. W Olsztynie aż cztery ligi utworzono w ten sposób. Grają młodzi ludzie na Orlikach systemem sześć na sześć. Ze mną jest Szymon Magun z formacji Czarno-Czarni. Jak patrzę na tabelę, w tej chwili drugie miejsce, siedemnaście rozegranych spotkań.
Witam serdecznie.
Szymon, grałeś w ubiegłym roku w finale północno-wschodniej Polski, bo potem jak już się wygrywa ligę w konkretnym mieście, to potem się przechodzi do coraz dalszych rozgrywek. Jaka była twoja droga i twojej drużyny do tego finału rozgrywek północno-wschodniej Polski?
Moja, moja droga do finału tych rozgrywek była mm, następująca. Zarejestrowaliśmy drużynę we wrześniu dwa tysiące jedenastego roku, w momencie, kiedy już liga była, że tak powiem, w pędzie, tak? Mieliśmy troszeczkę strat do, do lidera w, da-, w danym momencie, ale dzięki temu, że rozegraliśmy bardzo dużo spotkań, wskoczyliśmy na drugie miejsce w całej tej lidze. Z tego co pamiętam, to zdobyliśmy około dziewięćdziesięciu trzech punktów i, no i pojechaliśmy dwudziestego drugiego sierpnia, z tego co pamiętam, na finał do Warszawy.
I jak tam było?
E, powiem szczerze, że niestety miesiąc, powiem szczerze, że niestety miesiąc przed finałami dowiedzieliśmy się o tym terminie.
Dobrze, tylko nie najlepiej, tak?
E, pech sprawił, że naszych trzech podstawowych zawodników było na weselu i na ślubie, tak? Także pojechaliśmy takim składem, powiedzmy, troszeczkę rezerwowym. E, najgorsze jest to, że w ostatniej chwili przed samym wyjazdem wypadł, wypadł nam jeden zawodnik i pojechaliśmy w sześciu dosłownie na te finały, czyli bez zmian.
W tej lidze ilu zawodników może być w jednej drużynie? Bo zmiany są w locie, właściwie schodzi się na boisku i wchodzi się natychmiast następny zawodnik. Ilu zawodników może być w jednym, w jednej drużynie?
W jednej drużynie może być maksymalnie dwudziestu pięciu zawodników, no ale rzadko zdarza się taka sytuacja, żeby wszyscy ci zawodnicy przyszli na mecz, bo po prostu nikt, nikt by nie pograł wtedy, tak? Zazwyczaj jest to właśnie dana piątka plus bramkarz i około trzech, czterech rezerwowych, to jest takie optymalne, optymalne ustawienie właśnie na drużynę.
Nie ma czegoś takiego jak terminarz rozgrywek. To wy ustalacie, kiedy gracie i z kim gracie. Jak to się odbywa?
E, dokładnie. E, kilka miesięcy temu powstała taka grupa na, na Facebooku, e, do, e, kapitanowie weszli, tak, e, do tej grupy. E, wystarczy, że dana osoba, dany kapitan drużyny e, napisze, że jest chętny rozegrać mecz w danym terminie, jeżeli ma, powiedzmy, e, wolnego orlik-, orlika. E, kapitan innej drużyny w tym momencie się do niego zgłasza, ustalają mecz i grają na tej zasadzie.
Możecie grać ile razy z drużyną przeciwną? Bo rozumiem, że tutaj musicie się umówić, ale czy możecie na przykład po pięć razy w sezonie zagrać z jednym klubem, z jedną, z jedną drużyną, czy musi, w jaki sposób jest to reglamentowane?
Niestety jest, jest to bolączka tej ligi, ponieważ z daną drużyną można zagrać tylko dwa razy.
Należy zwrócić uwagę, że czołówka tej ligi rozgrywa bardzo dużo tych spotkań, a, a zespoły ze środka tabeli, z dolnej części mają niestety tylko po kilka. No i dzieje się taka sytuacja, że drużyny, które są wysoko właśnie w tabeli, e, mają trudności ze znalezieniem przeciwników, bo już między sobą tam rozgrywają po, po te dwa spotkania, które są nałożone tym limitem i, i, i dalej już ciężko znaleźć e, kolejnych przeciwników.
A jak radzicie sobie grając bez sędziów? Bo to po prostu wygląda trochę tak jak takie granie podwórkowe. Koledzy z jednego podwórka spotykają się z kolegami z drugiego podwórka. Nie ma sędziego i gramy.
Mhm.
No i często dochodzi do dyskusji awantur, bo uczestniczyłem w takich zabawach wielokrotnie.
Mhm.
Bez sędziego jest czasami trudno.
Jest trudno, ale powiem szczerze, że na, na siedemnaście meczów, które rozegraliśmy do tej pory w tym, w tym sezonie jesiennym, nie zdarzyła się jeszcze ani jedna sytuacja, gdzie byłby jakiś naprawdę duży spór o to, o to, czy był na przykład karny, czy nie, czy był faul, czy nie. Także e, też nie było takiej, takiej sytuacji.
A czy była bramka, czy nie? Wszyscy mniej więcej znają reguły gry w piłkę nożną i przestrzega się tych reguł.
Dokładnie.
Ja rozumiem, nie ma spalonych. Jakie reguły obowiązują w tej waszej piłce nożnej, które trochę różnią się na przykład od piłki nożnej z boisk, prawdziwych stadionów?
No przede wszystkim boisko jest mniejsze, są to boiska orlikowe, one mają sześćdziesiąt metrów długości, z tego co pamiętam chyba dwadzieścia metrów szerokości. Gra się, tak jak wcześniej tutaj wspomniano, pięć plus jeden, dwie połowy po trzydzieści pięć minut, z jakąś taką pięciominutową powiedzmy przerwą. No i mamy zawodników rezerwowych, czyli powiedzmy średnio trzech, czterech. Zmiany są przeprowadzone w locie, takie, czyli systemem, systemem hokejowym.
W jaki sposób wykonywane są wyrzuty z autu? Czy nogą, czy ręką? Jak w halówce, czy tak jak na Czyli stawiamy na linii i wykopujemy piłkę.
Jak, jak, jak w halówce, dokładnie.
Szymon Magun, Czarno-Czarni, był gościem Soboty ze Sportem. Drugie miejsce w lidze, no ale tylko siedemnaście rozegranych spotkań. Sensia dwa mają osiemnaście, to ich dogonicie chyba w najbliższym czasie. Jeden punkt straty.
No jeżeli, jeżeli uda się rozegrać jakiś mecz w najbliższym czasie i wygrać, to mam nadzieję, że wskoczymy na tą pozycję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.